Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Oje. Co się stało? Dobra. Dzisiaj będziemy grać w e, rywala. Miałem już zaczynać, ale oczywiście wywaliło jak to. Jak się zawsze, jak się e, od razu wejdzie i zagra rundkę, no to, no to, no to wtedy tak jest, no po prostu. Dzisiaj już trzeci odcinek z rywali. Myślę, że się spodoba. Lecimy. A więc dobra, jaką mapkę wziąć? Jaką mapkę wziąć? O, duże zaplecze, będziemy mieć więcej szans. Patrz, patrz, trzy osoby. Uwaga, raczej to są fair głosowania, to będzie, dobra, jest. Bo czasami bierze, że jak są trzy osoby na jedną mapkę i dwie na inną, no to tą bierze co dwie zagłosowali, czy jedna nawet i wszyscy zagłosowali na tą samą mapkę, a jedna osoba zagłosowała na inną i wtedy tak miałem kiedyś. O Jezus Maria. Aha, no to super, że normalnie mi zlagowało. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale ja normalnie miałem laga. Nie wiedziałem, co się dzieje. <clears throat> O ty, co ty tam tak czekasz? Myślisz, że ja cię nie, nigdy nie zauważę? O ja. Wow. Dlaczego oni mi kile zabierają? Sita. Let's go. Mamy dziewięćdziesiąt osiem H P, co prawda? Ale zabiłem typa. Jeżeli mi ktoś plecy zrobi, to będzie zajebiście. Dobra. Asysta. Su. Wygraliśmy chyba. A nie, nie wygraliśmy jeszcze. Jak teraz wygrałem tą rundkę, a w ogóle tu jest dwóch typów, to co to jest? Dobra, tu. Ja też chciał iść se i tu. Tego typa zaraz rozwalimy, albo w dupę. Aha, żartowałem. Nie no, to jest ten typek, to on ma tego, no i bota jakiegoś widać, bo on strzela normalnie w podłogę i mnie trafia. Nieważne. Dobra, ale przynajmniej też jedną rundkę wygrałem z tym, z tym debilem jeden, o. Kurde, granata jakiegoś motoła rzuca, którego nawet nigdy w życiu nie wiem jak wygląda. Nawet nie bym chciał kupić.
Teraz zagłosujemy na most. Przetestujemy nowa, nową mapę e, na rywali. Ja grałem nią raz. Tak, raz. I wczoraj i taka o, ale mam zadanie, że muszę pięć razy na nim zagrać, więc dzisiaj sobie raz też zagramy. I zostanie nam trzy i będę miał trzy klucze wtedy. Jak zagram te cztery razy. Znaczy pięć miałem zagrać, ale raz już zagrałem, tylko cztery mi brakuje. Więc głosujemy sobie na most. No raczej most tu wygra, no, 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 no co to ma być? Co to ma być? Będzie most? Będzie most, czy nie będzie most? Biorę R P G, nawet jakby nie wiem. No to jest chyba most, bo widzę po tej szatce, że to może być most. Dobra. Zaczynamy. Tak, to jest most. Dobra. Nara typie. Nara. A ich tu było... Ile ich tu było? No chłopie, ich tu trzech chyba było. Nie wiem, czy ja z tymi typami znowu jestem jako jedyny bez... No nie pa... Zanim... Jaki z niego debil. Zanim on się... Nie no, jak my gramy z takimi typami, no to ja nie, nie dziwię się, jak to, yy, jak to przegramy. To jest skupian. Chodzi obok tego i strzela obok niego. On stoi, a on obok niego strzela. W ogóle on zanim się odwróci, to mu już połowę H P zagrał. Nieważne. Dobra, pora się wycofać. Oż ty. Da, pora da, podawać im trochę fory. Nara. No ile ich tu... Ile ich tam było, no? On siedzi obok tego, nie wiem. Tu idę. I tu im granata rzucam, aha. Dobra, to super. My za jednym się rzucamy ciągle. Po drodze nas drugi załatwia. Dobra. My wszyscy mamy loła. Dobra. Jeden dead. Teraz tylko jeden pozostał. Czekaj, gdzie on jest. O, widzę, widzę go, widzę go. Wiadomo, kogo to dym był, więc dlatego tak dziwnie przesko prze przeskoczyłem.
Aha. To super. Okej, to jest ten dziwny typek chyba. Nie, bo on był w naszej drużynie. Chyba się zmienił. Raz, raz Jasiek zmienił drużynę i nie wiem, o co chodziło. O Jezus Maria! E, na serio, no nie wytrzymam. Tylko że on chyba zmienił to na meczu. No ja nie wytrzymam z tym typem. Dobra, daję ci fory. Chciałem gdzie... Aha. No to super. <laughs> Chłopowi dałem fory, strzelałem e, z tego. Z strzelby byle gdzie. A on? No. <clears throat> Jeszcze dwie rundki wygrywamy i mamy to. Oni są. Dobra. To jest chyba jakiś typek? Dokładnie. Dokładnie tak. Dobra, bierze. Wierzę ci mocno. Dobra, let's go. Jeszcze jedna rundka. <clears throat> E, ze trzy... No tak, jedna rundka i wygrywam tą gierkę. Dobra. Ej, kogoś chyba tym granatem. Tak, kogoś z granatem zabiłem, co jest? Okej. Nic nie było. Czekaj, czy mnie typek dalej widzi. Ile ty masz H P, człowieku? Ile ty masz, człowieku, H P? Uuu, jak coś dostałem od shotguna e, do shotguna, bo kogoś sobie zabiłem. Shotguna, dobra, trzeba w tej torbie. E, dobra, użyj. Coś fajnego, coś fajnego musi być, no. Łopatka? No dobra, to ustawimy sobie już tą e, łopatkę. Tak, to jest chyba duża. Albo mała? Nie wiem. Ja chyba na duże bardzo mało grałem i nie umiem tego rozróżnić. Nawet na małej mało grałem. Dobra, no. Jeszcze jeden skli. Po kogoś sobie poszukać. Oni tu będzie, będą raczej. A tu, a ty, Saja. No, Saja. O, widzę tam kogoś. Tam jest.
Aha. Ty to super typiara. A jak jest tam dwóch, no to się nie dziwię, że ich zabili. O. Zapomniałem, że jestem sam. Dobra. Eliminated. Jednego eliminated, drugiego eliminated. Let's go. Dwóch na jednego. I wygrałem. Dobra. O, tu jest jakiś typek. Da, dostał mocno, dostał. Wow. Dobra. Dobra. Wow, ja go nawet dobrze nie widziałem, właśnie miałem go strzelać, ale mnie jakoś tam zauważył, no i dedłem. Ale w ogóle to było dziwne. Trzech typów było na... Trzech typów było blisko siebie. Dwóch obok siebie, a jeden trochę dalej. E, ja miałem... Ja, I te dwa typy mnie obili mocno. Ja jeszcze potem zdążyłem zabić e, kolejnego typka. O cholera. Gdzież ty? Gdzież ty? O. Czego mnie nigdy nie trafię w to na czym? Nie wiem, jak walną w nich. Nie wiem w ogóle, jak ja denę, to od razu cała ta deda. Dlaczego tak jest? No jak on mnie trafia tak w locie? Oni mają jakieś cheaty, znaczy, no ten kat ma tylko cheaty. Ale reszta nie ma cheatów. Kat jest jakiś porąbany. Zabij tego kata, bo nienawidzę go. Aha. Ja po prostu nie muszę denąć, bo jak ja denę, to od razu wszyscy dedają. A, bo ja zapomniałem, że to jest trzy na trzy teraz. Nieważne.
No nie, no jak oni mi plecy robią jakieś stu dwóch w jednym... Szkoda gadać. Dwóch jakichś typów wywaliło, co może jedynie ogarnięci byli. Chłopie, oni... Jeden ma po stówce, a nie widać jakoś tego bardzo. No jeszcze ma auto aima. Normalnie. A i tak on. No przynajmniej tyle, że jednego typa żeś debil zrobił. Chłopie, on ma prawie, on na trzydziestego levela dobrze nie ma. Z jakimś katem jesteśmy. Dobra. Więc go przynajmniej tyle, przynajmniej tyle. Ale trzydzieści H P i więc znowu daliśmy. I, i, i byśmy już w ogóle dali. Całą grę. Całą grę byśmy przegrali. Przez to, że dwóch typów odeszło od nas, od nich też, ale oni mają bardziej ogarnięty skład. Mniejsze mają rangi, ale bardziej umieją grać. Mniejsze znaczy. Mniejsze rangi mają. No nie wszyscy. No, pamiętajmy, że mamy typa z dwudziestym dziewiątym levelem, dobra. No ale spokojnie, ja wiem, co ty planujesz. Nie trafisz mnie tak. Da, do sto czterdzieści. O ty czulu jeden. Idę do ciebie. O cholera. Co za czul z niego? On tylko na tych mostach sobie... Jezu, na mostach, na tych klockach sobie siedzi. Oczywiście sam byłem. Dziwne, że dwie punkty nabiłem, jak tam sam grałem, bo ten typek z dwudziestym dziewiątym levelem to nic nie robił, a ten ze setnym to no chyba już bardziej nawet. Nic nie robił, chyba był na w ogóle, bo nie widziałem go ani raz, tylko przy respie. No więc dobra, to tyle z tego odcinka, trzymajcie się, no i nara. I pamiętajcie, że z nimi nie grać, bo nie umiem grać.